Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnej odsłonie Postscriptum, czyli serii, w której dzielę się swoimi wnioskami po rozegraniu omawianych na kanale produktów. W dzisiejszym wideo będę opowiadał o jednej z przygód niedawno wydanych przez Lamentations of the Flame Princess, czyli In a Deadly Fashion. Zanim to jednak nastąpi, to kilka słów wyjaśnienia. Postscriptum nie zawiera podstawowych informacji na temat produktu i nie jest jego streszczeniem. Nie dowiecie się tutaj nic na temat wykonania podręcznika albo jego treści. Dlatego jeśli nie macie zielonego pojęcia o omawianej dzisiaj pozycji, to zachęcam do obejrzenia najpierw odcinka Biblioteczki Małej Wsi poświęconej temu podręcznikowi. Link do tejże biblioteczki znajdziecie w opisie tego wideo. No dobra, skoro formalności mamy za sobą, to zaczynamy standardowo, czyli od fazy przygotowań. Zanim to jednak nastąpi, chciałbym z całego serca podziękować uczestnikom tej sesji, którzy wylicytowali ją na aukcji drużyny Wiewióry, przekazując tym samym sześćset złotych na pomoc ofiarom wojny toczącej się na Ukrainie w wyniku rosyjskiej agresji. Ale okej, jak już wspominałem, In a Deadly Fashion to przygoda opublikowana przez Lamentations of the Flame Princess i podczas biblioteczki mówiłem również, że niekoniecznie musimy trzymać się O S R-owego zestawu zasad i możemy skorzystać w tym wypadku na przykład z Zewu Cthulhu. I to była właśnie pierwsza decyzja, którą musiałem podjąć, czyli na czym rozegramy ten jednostrzał, bo zapomniałem wspomnieć, że oczywiście sesja miała być z założenia jednostrzałem. Postanowiłem, że zostanę przy Lamentations of the Flame Princess z dwóch powodów. Po pierwsze, chciałem, by ekipa, która wylicytowała sesję, zagrała na oficjalnych i domyślnych zasadach, pod które przygoda była pisana i bez żadnych moich widzimisię. Zobowiązałem się na aukcji do konkretnej linii wydawniczej i uważałem, że tak będzie po prostu fair. Po drugie, Lamentations of the Flame Princess jest nieco niewdzięcznym O S R-em do rozgrywania jednostrzałów, jednak od jakiegoś czasu wypracowaliśmy sobie w naszej grupie R P G-owej rozwiązanie tego problemu, dzięki czemu właśnie granie jednostrzałów jest dużo przyjemniejsze. Co to za problem i jak sobie z nim poradziłem? Już Wam mówię. Lamentations posiada dość upierdliwy proces tworzenia postaci ze względu na liczenie obciążenia. Generowanie statystyk i tworzenie samego bohatera jest tak samo szybkie jak w każdym klasycznym O S R-ze, jednak autor tej gry, James Raggi, stworzył customowy, logiczny i przystępny sposób na śledzenie obciążenia postaci, co oczywiście w przypadku zdobywania punktów doświadczenia za złoto jest istotną kwestią. Sęk w tym, że podczas tworzenia nowego bohatera gracza dobór startowego ekwipunku wiąże się z decyzjami na temat tego, czego możemy potrzebować, jak mocno obciążeni chcemy być oraz jak szybko chcemy się poruszać. Podjęcie takich decyzji zabierze oczywiście nieco czasu, wydłużając cały proces. Dlatego od ładnych kilku lat korzystamy sobie z gotowych zestawów ekwipunku, które znany Wam z podcastów Tomek przygotował kiedyś dla naszej grupy właśnie na lotwpowe jednostrzały.
Sześć zestawów, z których pięć ma obciążenie trzy, a jeden obciążenie dwa, zawiera w sobie pełen komplet ekwipunku. Te zestawy są nie tylko policzone, ale również tematyczne. Trafimy tutaj na zestaw barbarzyńcy, badacza, grotołaza, łucznika, odkrywcy i rębajły. Oprócz tego stworzyłem dziesięć gotowych postaci, którym sam rzucałem na statystyki i przypisałem jeden z zestawów ekwipunku. Tak więc, gdy ekipa zjawiła się na sesji, wybierając bohatera, każdy z nich wybierało pełen komplet. Jedynym wyjątkiem była koleżanka grająca użytkownikiem magii, która po wyborze postaci musiała wylosować posiadane zaklęcia. Myślę, że to była dobra decyzja, ponieważ chciałem jak najwięcej czasu przy stole przeznaczyć na efektywne granie. Kolejną kwestią, którą musiałem przemyśleć jeszcze przed startem przygotowań, było umiejscowienie przygody. Domyślnie In a Deadly Fashion rozgrywa się w siedemnastowiecznej Sewilli. Jak zapewne pamiętacie z biblioteczki, osadzenie przygody w tym mieście jest niemal zerowe i przeniesienie jej w dowolne realia nie będzie żadnym problemem. No i tutaj pojawiło się kolejne pytanie. Czy pozostawić przygodę w jej oryginalnym obszarze, czy może wcisnąć ją w jakieś inne miejsce? I tutaj znowu zaważył argument na temat tego, że miała to być konkretna linia wydawnicza i konkretna przygoda obiecana w licytacji. Dlatego po prostu nie kombinowałem. Musicie jednak wiedzieć, że podręcznik nie podaje żadnych konkretów odnośnie samego miasta, ani tego, co działo się w nim na początku siedemnastego wieku. Postanowiłem trochę poczytać o Sewilli, jednak stwierdziłem, że istotne zarysowanie miasta w ramach jednostrzału będzie przesadą i stratą czasu. Ograniczyłem Sewillę do minimum, a wręcz niemal wyciąłem ją z przygody. Gdybym decydował się na poprowadzenie In a Deadly Fashion w ramach istniejącej już kampanii, na pewno postarałbym się o zapoznanie ze zwyczajami, miastem czy choćby jakimiś charakterystycznymi elementami architektury pozwalającymi mi lepiej opisać to miasto. Ale powtórzę, ponieważ był to jednostrzał, postanowiłem ograniczyć setting do minimum. No to teraz pora na przygotowanie samej przygody na podstawie materiału z książki. Na ekranie możecie zobaczyć teraz moje notatki do poprowadzenia. To ledwie trzy kartki zeszytu A pięć. Postanowiłem, że zacznę od spisania szczegółów na temat sukienki skradzionej Helenie de Reya, ponieważ uczyniłem tę kradzież centralnym zdarzeniem swojej sesji, o czym więcej powiem za chwilę. Kolejne wpisy to bohaterowie niezależni, czyli Miuxi, Helena, Alfonso i Catalina. Następnie przygotowałem sobie najważniejsze punkty z miejsc, które gracze być może zechcą przeszukiwać. Chodzi oczywiście o garderobę Heleny oraz miejsca zbrodni. Posiłkowałem się również kilkoma wpisami z podręcznika, które miałem pod ręką przez całą sesję, jednak nie było tego zbyt wiele i zerknąłem do środka może czterokrotnie. Tak więc, gdy zacząłem przygotowywać sobie notatki i czytać tę przygodę ponownie pod kątem jej poprowadzenia, zobaczyłem, jak bardzo jej treść nie trzyma się kupy.
Przede wszystkim nielogiczny jest fakt, że Muxi jest tym, który ma wynająć bohaterów graczy do wszczęcia śledztwa. To po prostu idiotyczne, gdy zdacie sobie sprawę z tego, że mężczyzna domyśla się, że jego ubrania nie są normalne oraz że w jego domu regularnie odbywają się spotkania kultu, który dopuszcza się kilkunastu przestępstw podczas jednego posiedzenia. Jedną z pierwszych rzeczy, którą gracze będą chcieli sprawdzić, będzie posiadłość projektanta. To miejsce pełne podtekstów i elementów sugerujących, że coś jest z nim nie tak i sprawi, że przygoda może zakończyć się w mniej niż godzinę gry. Poza tym, jeśli gracze wpadną na trop kultu, nie odpuszczą go i będą drążyć ten temat. Dlatego moją pierwszą próbą naprawienia tej przygody było postanowienie, by zacząć ją od zlecenia odnalezienia zaginionej sukni hrabiny. To zlecenie nie było wystawione przez Muxiego, ale przez męża hrabiny, czyli księcia Alfonso. Chciałem tym samym zahaczyć graczy w przygodzie, dać im bardziej wiarygodnego fabularnie zleceniodawcę i dać natychmiastową możliwość zbadania miejsca kradzieży sukni. Ale oczywiście to nie wszystko, idziemy dalej. In a Deadly Fashion, które jest przygodą śledztwem, nie posiada żadnej, powtarzam, żadnej chronologii. Nie mamy pojęcia, kiedy wydarzyły się trzy morderstwa, które gracze mogą zbadać, ani kiedy skradziono suknię hrabiny Heleny. Nie wiemy również, kiedy Muxi sprzedał swoje ubrania i po jakim czasie zaatakowały one swoich właścicieli. I jeśli jeszcze ktoś z Was uważa, że się czepiam, to zaznaczam, że to jedne z pierwszych pytań, które przychodziły do głowy moim graczom. Chronologia w śledztwach jest jednym z kluczowych elementów i jej absolutny brak sprawił, że musiałem ją sobie wymyślić, ponieważ autor przekazuje nam jedynie, że wszystkie zdarzenia, czyli morderstwa i kradzież, miały miejsce niedawno. Dlatego podjąłem decyzję, że zarówno kradzież, jak i trzy opisane w przygodzie morderstwa miały miejsce tej samej nocy. Dodam jeszcze tylko, że brak przyłożenia się do chronologii sprawił, że autor przygody opisuje każdą scenę zbrodni jako świeżą, równocześnie mówiąc nam, że te zdarzenia miały miejsce niedawno. To niesamowite niedopatrzenie, które jest po prostu zabawne i żenujące równocześnie, bo nawet jeśli którekolwiek morderstwo miałoby miejsce dwa trzy dni temu, to przecież żadne miejsce zbrodni nie byłoby pozostawione same sobie, a zwłoki nie leżałyby nietknięte i nie byłyby świeże, zwłaszcza w słonecznej i gorącej Sewilli. Ale idziemy dalej. Kolejną logiczną dziurą jest fakt, że żadne miejsce zbrodni nie pozwala graczom na dalsze podjęcie śledztwa. To ściany, które nie prowadzą nigdzie. Jedyny element, który łączy te zdarzenia, to ciuchy Muxiego, Ale brak jest jakichkolwiek wskazówek albo śladów, którymi gracze mogliby podążać. Po prostu przychodzą na miejsce, widzą trupa albo trupy, mówią aha, przeszukują zwłoki i decydują, że nie mają żadnych poszlak ani dalszych śladów, więc po prostu udają się do kolejnego miejsca zbrodni. To chodzenie od punktu do punktu i odbijanie się od kolejnych prób rozwiązania zagadki. Nawet Katalina, ciotka podejrzanej o kradzież sukni pokojówki Marii, nie powie nic, co mogłoby poprowadzić przygodę do przodu. A skoro już mowa o pokojówce Marii, to warto wytknąć kolejny logiczny błąd i żenujące przeoczenie autora. Ci z Was, którzy przyglądają się moim notatkom, mogli zauważyć, że na jednej ze stron napisałem hashtag Justice for Pedro. Otóż pokojówka Maria, która zaginęła razem z suknią ślubną hrabiny, była w romantycznej relacji z Pedro, strażnikiem, który pilnował wejścia do garderoby. Otóż Pedro również zniknął tej samej nocy i hrabina nawet podejrzewa oboje o współpracę. Sęk w tym, że autor w dalszej części przygody wyjaśnia dokładnie, co stało się, gdy suknia ślubna ożyła i zaatakowała Marię, ale zapomina kompletnie o Pedro. W podrozdziale objaśniającym wydarzenia feralnej nocy, gdy suknia przechwyciła ciało pokojówki, nie ma ani słowa o biednym ochroniarzu. Nie wiemy, co się z nim stało, bo autor po prostu o nim zapomniał. Pedro, ja pamiętałem o tobie. Justice for Pedro. Ale byłoby zbyt pięknie, gdyby to był koniec logicznych fuck-upów tej przygody, które piętrzyły się podczas moich przygotowań. Autor In a Deadly Fashion zakłada, że śledztwo magicznie doprowadzi graczy do rezydencji Muxiego i teraz kolejna wielka głupota tego produktu. Pamiętacie, że oryginalnie według założeń autora to Muxi wynajął graczy, by odnaleźli suknię i rozwikłali zagadkę morderstw, prawda? To teraz trzymajcie się krzeseł. Zaginiona suknia znajduje się w jego pracowni, razem z innymi ożywionymi ubraniami. W pracowni, w której Muxi codziennie tworzy nowe ubrania i w której pracują ludzie. Ona po prostu sobie tam jest i czeka, aż przyjdą bohaterowie graczy, którzy podejmą się z nią walki. Moglibyście spytać, dlaczego w ogóle ta ożywiona suknia tu jest? Co skłoniło ją do powrotu w to miejsce? Dlaczego ciuchy zaczęły mordować swoich właścicieli? Jakie mają zamiary i czego żądają? Jakim cudem Muxi nie wie o tym, że w jego miejscu codziennej pracy znajduje się zombie suknia i dlaczego żywe ubrania nie atakują jego albo jego pracowników? Ja również nie mam pojęcia. Suknia jest tutaj, bo umieścił ją tutaj autor przygody. Jest tutaj, ponieważ autor wymyślił sobie, że w tym miejscu dojdzie do walki drużyny z potworami i finału tego modułu. W tym momencie zdałem sobie sprawę, że ta przygoda będzie nie do odratowania, a ja musiałbym wymyślić ją na nowo, by stała się grywalna. Stanąłem przed dość trudnym wyborem i postanowiłem, że nie będę tworzyć nowej przygody na potrzeby tej rozgrywki. Zwycięzcy aukcji wybrali ten konkretny moduł I rozegranie czegoś innego lub luźno powiązanego byłoby dla mnie znów nieco oszustwem. Nie zagraliby w tę przygodę. Postanowiłem więc, że staram się skleić chronologię i zawiązać przygodę tak, by śledztwo w ogóle wystartowało, a następnie spróbuję zaimprowizować wydarzenia tak, by doszło do sugerowanej przez autora walki. No dobra, to jak wyglądała sama rozgrywka? Gdy spotkaliśmy się u mnie w domu i każdy miał już swoją postać, ustaliliśmy, dlaczego drużyna miałaby podjąć się wyzwania znalezienia słynnej na całą Andaluzję sukni ślubnej. Gracze w kilka minut wymyślili historię o zaginionym królewskim pudlu i tym, jak oszukali władze kraju, podrzucając im innego pudla, którego wcześniej przygotowali tak, by wyglądał jak zguba. Znalezienie królewskiego psa okryło ich sławą i pozwoliło na kolejne lukratywne zlecenia poszukiwań rzeczy zaginionych i tak usłyszał o nich książę Alfonso de Reya. Gracze zaczęli śledztwo od sprawdzenia garderoby hrabiny, a następnie udali się do domu Kataliny, czyli ciotki zaginionej pokojówki. Potem skierowali swoje kroki do domu Muxiego i tam zaimprowizowałem coś, co pozwoliło później rzucić podejrzenie na to, że tajemnica morderstw kryje się wewnątrz domu projektanta. Zgodnie z opisem rezydencji, pod jedną z fontanienek na podwórzu leży dwóch nagich mężczyzn. Gdy gracze podeszli do tych golasów, powiedziałem, że jeden z nich ma usta i zęby pokryte we krwi, jakby właśnie pił coś czerwonego. Gdy gracze opuścili rezydencję i na miejscach zbrodni widzieli wysuszone zwłoki ze śladami nakłuć, przez chwilę podejrzewali, że być może mają do czynienia ze zgrają wampirów. Ale gdy odbili się od każdej możliwej sceny śledztwa, postanowili, że wrócą do rezydencji. Tam natknęli się na morderczą orgię urządzaną przez Muxiego. Ze względu na skandaliczne sceny, które miały miejsce w środku, podpalili tę szopkę i wymordowali uciekających kultystów, włącznie z samym Muxim. Chwilę po tym udali się jeszcze, by sprawdzić pracownię Muxiego, ponieważ podejrzewali, że być może projektant sam zlecił kradzież wykonanej przez siebie sukni. Tam też doszło do spotkania z ożywionymi ubraniami i walką, która skończyła się ucieczką i spaleniem już całej rezydencji. Ponieważ koleżanka grająca użytkowniczką magii miała przygotowany czar sleep, czyli sen, musiałem zdecydować, czy będzie on działać na ożywioną suknię, która przejęła ciało pokojówki. Ponieważ autor nie informuje nas o tym, albo znowu zapomniał, czy ubrania są przedmiotami lub nieumarłymi, zasądziłem, że czar po prostu zadziała. A teraz kilka suchych faktów. Przygotowania do In a Deadly Fashion zajęły mi około trzech roboczo godzin, bez wliczania w to pierwszego czytania podręcznika. Rozegraliśmy ten moduł na systemie Lamentations of the Flame Princess na pierwszych poziomach postaci. Czwórka graczy wybrała sobie postaci o klasach specjalisty, kapłana, wojownika i użytkowniczki magii. Rozgrywka na żywo zajęła nam trzy i pół godziny efektywnego czasu gry. Podczas finałowej walki dwie postaci padły nieprzytomne i dzięki sprytnemu pomysłowi podpalenia pracowni drużynie udało się uciec z nieprzytomnymi towarzyszami na plecach.
No dobra, to zacznę może podsumowanie od tego, że jeden z graczy po zakończeniu sesji powiedział, że to była najgorsza przygoda, którą rozegrał. Zabawa była ok, ale to, co oferowała przygoda, po prostu nie miało sensu i miejscami powodowało frustrację. Zgadzam się z nim i reszta ekipy na koniec również wyraziła zdanie, że po fakcie żałują, że wybrali akurat tę przygodę do zagrania. Po sesji spędziliśmy jeszcze dobrą godzinę na rozmowie i analizowaniu tego, w jak wielu miejscach wydarzenia In a Deadly Fashion były pozbawione logiki. Wszystkie moje obawy, które pojawiły się podczas przygotowań, sprawdziły się podczas gry i dodatkowo pojawiło się jeszcze kilka innych, mniejszych idiotyzmów, które po prostu pominę, bo brakuje mi sił. Jedyne, co ciągle mnie zastanawia, to to, czy dobrze zrobiłem, nie decydując się na napisanie własnej przygody inspirowanej tym modułem, by drużyna miała większą frajdę. Moje serce podpowiada, że tak, ponieważ chciałem poprowadzić In a Deadly Fashion, a nie swój autorski moduł. Gracze wspominali, że bawili się super albo dobrze, ale przygoda była idiotyczna. Być może popełniłem błąd, nie sugerując wcześniej, że ta przygoda jest do dupy, ale z drugiej strony to było coś, co sami chcieli rozegrać i nie wiem. Jestem teraz trochę w kropce. Wiem natomiast, że In a Deadly Fashion to skandalicznie opracowana przygoda, która nie powinna ujrzeć światła dziennego. Przepiękna oprawa graficzna nie ratuje tego modułu, bo nie ma tu czego ratować. Jeśli zastanawialiście się nad zakupem tego podręcznika, to z mojej strony gorąco odradzam. I to nie odradzam ze względu na subiektywne wrażenia, ale ze względu na brak podstawowych elementów przygody, przeoczenia i logiczne dziury. W to się nie da grać. Największy żal mam do siebie samego, że biblioteczka o tym podręczniku miała pozytywny wydźwięk. To tylko pokazuje, że internetowym recenzjom nie należy ufać. Mi również nie ufajcie. Jestem zły, że dałem się oszukać tej przygodzie. No dobra, to by było chyba na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o wideo i jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, a jeśli nie przypadło wam do gustu, to dajcie łapkę w dół. Pamiętajcie, że Mała Wieś jest również na Facebooku i Instagramie, linki będą w opisie wideo. Tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!